Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Porady medyczne Bonifratrów ze Szpitala i Konwentu w Łodzi i przedstawiam naszych gości. Pani doktor Elżbieta Kędzia-Kierkus i pan doktor Marcin Samosiej.
Witam.
Witam.
Dzisiaj zapoznamy Państwa z chorobą celiakią. Pani doktor, krótka definicja, opis choroby.
Celiakia, czyli choroba trzewna, jest chorobą, która jest związana z patologiczną odpowiedzią immunologiczną na białko roślinne, gluten i inne prolaminy. I tyle na ten temat, ponieważ gluten na dzisiaj jest bardzo modny, ale tylko modny, co nie znaczy, że słuszne są diety wszystkie bezglutenowe, a w przypadku tej choroby jest to punkt wyjściowy do tego, aby móc się czuć zdrowym.
Tymczasem dziękuję pani doktor i posłuchajmy naszych specjalistów.
Celiakia to choroba związana z trwałą nietolerancją glutenu, który jest powszechnie obecny w zbożach, które używamy do celów spożywczych. Spośród wiodących objawów celiakii należy wymienić przede wszystkim biegunki, wodniste biegunki, wzdęcia i nieprawidłową, zbyt niską masę ciała. Oczywiście objawów jest dużo więcej, stąd też pacjenci z celiakią nie zawsze od razu trafiają do gastroenterologa, mogą trafiać do innych lekarzy specjalistów, ale w którymś momencie dochodzimy do odkrycia, że może być to celiakia. Jak ją potwierdzić, bo to jest kluczowe właśnie dla tej choroby. Najbardziej właściwe postępowanie to określenie miana przeciwciał w surowicy, przeciwciał przeciwko transglutaminazie tkankowej i przeciwko endomyzjum. W przypadku dodatniego wyniku powinno się jeszcze przeprowadzić weryfikację endoskopową, wykonać gastroskopię i z opuszki dwunastnicy oraz przede wszystkim z dwunastnicy pobrać wycinki do badania histopatologicznego.
Pacjenci chorujący na celiakię z powodu zaburzeń w układzie pokarmowym mogą skarżyć się na różne dolegliwości wynikające z tej choroby. W laboratorium będziemy te zaburzenia obserwowali w badaniu morfologii krwi oraz w badaniach biochemicznych. W badaniu morfologii krwi na uwagę należy zwrócić na stężenie hemoglobiny, stężeniu leukocytów oraz hematokryt. Wynika to oczywiście z zaburzeń elektrolitowych oraz gospodarki wodno-elektrolitowej. Pomocne również są badania biochemiczne i tu będziemy zwracali uwagę na stężenie białka, stężenie elektrolitów, w tym sodu i potasu.
Dzisiaj do gabinetu fizjoterapii zgłosił się pacjent z celiakią. Głównymi objawami tej choroby są nudności, wyniszczenie organizmu, osłabienie mięśni, biegunka, wymioty. Chcąc pomóc pacjentowi, proponuję ćwiczenia ogólnokondycyjne, ogólnorozwojowe, przede wszystkim oddechowe, tak żeby pacjenta wzmocnić, usamodzielnić. Pacjent zgłasza, czy ma problemy, czy jest z dużym bólem. Wtedy szukamy pozycji najmniej bolesnej i wtedy prosimy, żeby pacjent zgiął nogi w kolanach i spróbował się przekręcić na bok i wtedy szukał takiej pozycji, która będzie dla niego optymalna.
Tak jak Państwo słyszeliście, choroba jest chorobą poważną. Choroba, która może występować zarówno u małych dzieci we wczesnym bardzo dzieciństwie, jak i u osób dorosłych. Praktycznie może występować w każdym wieku. I jeżeli nie będzie leczona, a konkretnie nie będzie przestrzegana określona dieta, będzie bardzo dokuczliwa i sprawi, że będzie nam bardzo, ale to bardzo trudno żyć.
Dieta oczywiście będzie bardzo ważna, natomiast czy naturalna medycyna jest w stanie sobie poradzić z tak trudną chorobą?
Na pewno nie jesteśmy w stanie leczyć przyczyn tej choroby, ponieważ są one złożone i tak często nie do końca rozpoznane i są to pewne tak.
I dosyć jednoznaczne, jak słyszeliśmy.
Natomiast podstawą zawsze będzie dieta, natomiast ziołolecznictwo czy wszelkiego rodzaju leczenie możemy traktować jako uzupełnienie na zasadzie leczenia objawowego, to znaczy jeżeli mamy pacjenta, któremu towarzyszą chorobie różnego rodzaju dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, wzdęcia, bóle brzucha, biegunki, wtedy możemy reagować działając lekami, które będą te dolegliwości znosić. Jeżeli będzie pacjent, który miewa objawy skórne, możemy też stosować zewnętrznie różnego rodzaju preparaty, czy maści, czy kąpiele, które będą łagodzić to, co skóra pokazuje. Na pewno istotą jest też wzmacnianie odporności pacjenta, który na takiej diecie bezglutenowej nie zawsze potrafi dostarczyć sobie wszystkich niezbędnych witamin i tych substratów, które są potrzebne dla normalnego rozwoju organizmu.
Czy pani ordynator rozpoznaje od razu pacjenta z tą chorobą, czy to jest długi proces leczenia, diagnozowania i obserwowania?
Zawsze należy myśleć o tym, jeżeli trafia do nas pacjent, który mówi o bardzo często nawracających biegunkach, często można je określić mianem chlustających biegunek po kilkanaście albo nawet i po 20 razy więcej. My w takich przypadkach, i to są biegunki często bez krwi, bez obecności krwi, pacjent mówi, że bardzo chudnie. No oczywiście z tymi biegunkami związane są również inne dolegliwości, które mogą się pojawić, ponieważ To, o czym wspomniał pan doktor, jeżeli te biegunki będą tak bardzo uporczywe, to siłą rzeczy nie ma procesu wchłaniania określonych substancji, które zagwarantują nam to, że mamy zdrowe zęby, że mamy zdrową skórę, że dobrze wyglądamy, czyli mówimy o wszystkich mikroelementach, o witaminach, ponieważ w tym procesie, u podłoża którego leży autoimmunologia, niszczone są kosmki jelitowe, a te kosmki jelitowe zapewniają nam wchłanianie określonych substancji odżywczych. Jak ich nie ma, bo proces immunologiczny nam to niszczy, czyli wówczas no, wszystko przez nas, krótko mówiąc, przelatuje, tak bardzo kolokwialnie mówiąc. I z tego względu bardzo często u takich osób my już myślimy, czy mamy do czynienia z celiakią, czy nie mamy. Możemy zrobić bardzo prostą próbę i ograniczyć produkty obecne, tam te produkty, w których jest obecny gluten, i wówczas zobaczyć, czy te biegunki się zmniejszą, czy nie. Ale to jest tylko test screeningowy, który możemy zastosować zawsze, ale podstawą rozpoznania jest wykonanie badań diagnostycznych ze szczególnym uwzględnieniem badania kolonoskopowego i histopatologii, aby zobaczyć, jak wygląda śluzówka jelit, oraz określenie określonych przeciwciał, czyli szeroko rozumiane badania immunologiczne.
Dieta bezglutenowa. Czym jest gluten w ogóle? Jak wyjaśnić pacjentowi, który pierwszy raz słyszy to słowo i jak go wprowadzić w tą całą dziedzinę?
Tak, gluten jest białkiem, który jest zawarty w osłonkach zbóż, zwłaszcza dużo jest go w pszenicy, dlatego też ta dieta w pierwszym zakresie polega na tym, żeby eliminować produkty zawierające mąkę pszenną.
Czyli absolutnie żadnych produktów z mąką pszenną.
Jeżeli mamy pacjenta z rozpoznaną chorobą trzewną, czyli celiakią, powinny być te produkty pszenne absolutnie wyeliminowane i zastąpione innymi produktami węglowodanowymi, które nie zawierają glutenu, czyli przetwory kukurydzy, ryżu, tutaj no, lub inne zboża, które tego glutenu zawierają mniej lub są w innej postaci.
Czy pani doktor, trudno jest dotrzeć do takich produktów, do takich miejsc, gdzie można zaopatrzyć się w takie produkty?
Powiedziałabym tak, że aktualnie absolutnie nie. Natomiast bardzo dużo zmieniło się w dostępności pewnych produktów na przestrzeni lat, bo sądzę, że 10, a nawet 20 lat temu to tak naprawdę zostawała nam mąka kukurydziana, mąka ziemniaczana i zostawały pewne chałtury domowe w wypiekach, które oczywiście można czynić do dzisiaj. Duże ubóstwo, no, bo każde dziecko chciałoby może zjeść czasami chociaż jakieś ciasteczko, a z tej mąki kukurydzianej możemy coś upiec, ale mówię z własnego doświadczenia, że nie jest tak prosto. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy specjalistyczne sklepy. Z reguły są to specjalne stoiska w dużych hipermarketach, ewentualnie Ewentualnie w zdrowej żywności są stoiska z produktami bezglutenowymi, gdzie gama tych produktów, mówię to ze swojego doświadczenia, jest olbrzymia. Od makaronów począwszy poprzez mąki, różnego rodzaju mąki i do wypieków, i do robienia pierogów, i do robienia naleśników, poprzez słodycze, jeżeli ktoś chce je jadać, od landrynków począwszy, a skończywszy na czekoladzie bezglutenowej. Ważne jest to, aby osoby cierpiące na celiakię kupowały te produkty, na których jest taki przekreślony kłosek, czyli aby było ewidentnie napisane, że jest to produkt, tak, z kłosek przekreślony, że jest to produkt bezglutenowy, ponieważ pragnę przestrzec Państwa, że jeżeli jest kupowana nawet wędlina, to nie znaczy, że wędlina jest bezglutenowa, ponieważ gluten może być również obecny w różnorakich przyprawach.
Czyli taki znaczek jest oznakowany,
To jest bardzo szeroka gama, gdzie może coś wystąpić. Jeżeli osoby są w restauracji, to tak naprawdę najbardziej bezpieczne jest zjedzenie czystego mięsa z grilla, ponieważ już ja nie mówię o panierce, broń Boże, która może być z bułki tartej, nie bezglutenowej, a normalnej pszennej, ale przyprawy czy zalewy, w których to mięso się znajduje, mogą również być glutenowe, ponieważ tak naprawdę sos sojowy, który na dzisiaj jest tak bardzo popularny, jest z mąki pszennej i tylko jeden rodzaj sosów, nazywa się tamari, jest bez mąki pszennej. W związku z powyższym to jest cała filozofia jedzenia, ale od razu Państwu powiem, że jeżeli osoba na tej diecie jest, to na dzisiaj dostępność produktów jest tak bardzo duża, co więcej, są pewne restauracje, które absolutnie mają pełną orientację, co to znaczy produkt bezglutenowy. Przestrzegam zawsze przed czytaniem etykiet, ponieważ bywa, że mamy produkt bezglutenowy, tak nam się wydaje, od na przykład migdały. No nie wiem, no rzucam takie hasło, ktoś chce sobie zjeść migdały, ktoś chce zjeść rodzynki, teoretycznie rzeczy, które są bezglutenowe. I czytamy i jest napisane, że produkt może zawierać gluten. Dlaczego? Bo rodzynka, no to jest wysuszone winogrono, nie powinna mieć, ale miejsca, gdzie one są pakowane, mają również na tej całej hali produkty glutenowe i mogą się znajdować śladowe zanieczyszczenia, w związku z które mają na stan zdrowia.
które mają wpływ na stan zdrowia.
Oczywiście ktoś może zaryzykować, bo to jest tylko bardzo dobre ostrzeżenie. Może zawierać, nazwijmy to z pyłu. Czyli jeżeli mamy w domu i chcemy zrobić produkt bezglutenowy, bo ktoś jest na diecie, czyli pierogi, to najpierw powinniśmy zrobić te bezglutenowe, a później te, które ten gluten będą zawierały, ponieważ nawet ten pył, który będzie się przenosił, może rzutować na to, że ta ilość, nieważne czy drobna, czy to będzie pół łyżeczki, czy śladzik, może u osoby, która ma właśnie taką przypadłość, zaważyć na określonych dolegliwościach.
Mam wątpliwości teraz, czy leczenie dietetyczne jest ważniejsze od farmakologicznego?
W tej chorobie tak.
W tej chorobie bezwzględnie. W tej chorobie my nie mówimy o leczeniu farmakologicznym. Leczenie farmakologiczne to jest leczenie, które może być związane z tym, że na przykład długi okres czasu ta choroba nie była rozpoznawana i doszło do określonych niedoborów witamin, doszło do tego, że ten pacjent ma niedobór elektrolitów, bo były biegunki. Natomiast podstawą leczenia w tej chorobie jest dieta. I przestrzegam Państwa, że to nie jest choroba, która sprawia, że ten człowiek czy ta osoba nie ma co jeść. Na dzień dzisiejszy zmieniło się bardzo dużo i można powiedzieć, że kuchnia, która będzie kuchnią bezglutenową, będzie absolutnie kuchnią zdrową i dobrą, bo dla wszystkich domowników i ona nie będzie rzutowała na to, że my będziemy osobami, które będą gorzej wyglądały, a nawet bym powiedziała, że będzie odwrotnie.
Dla wszystkich domowników. Przekaz tutaj, pani doktor, był tak radykalny, jednoznaczny, że właściwie co się stanie, jeżeli na przykład pacjent zgrzeszy i po prostu nie zastosuje się do tych zasad?
No będzie cierpiał tak, że nie wyjdzie z toalety, bo będą biegunki.
To znaczy, co się stanie? Czyli po każdym kęsie czegoś niewskazanego wznowią się te biegunki.
Ja bym powiedziała tak, wszystko zależy od tego, jaki mamy stopień zaawansowania choroby, ale nie może być tak, że my pytamy, przepraszam, czy ja mogę to zjeść, bo jestem osobą, która musi uważać na gluten, ale tu jest tego tylko troszeczkę. W tej chorobie nie ma czegoś, że jest troszeczkę.
Nie ma troszeczkę.
Musimy być bardzo rygorystyczni i to nam gwarantuje bardzo spokojne i fajne życie. Natomiast no oczywiście gdzieś jest to uciążliwe, że jak jedziemy na wycieczkę, to nie możemy liczyć, że jak usiądziemy do lunchu i ktoś poda grzanki, to że my no, mówimy, co my mamy jeść. No powinniśmy to pieczywo mieć ze sobą, aczkolwiek już są restauracje, już są miejsca, już są różnego rodzaju nawet te miejsca wycieczkowe, gdzie jedziemy, że ktoś ma pieczywo bezglutenowe, więc dużo się w tym temacie zmienia. No, z reguły powinniśmy nie nastręczać swoją osobą kłopotów, no jak to, ja jestem na takiej diecie, muszę, a tutaj tego nie ma. Są miejsca, które wcześniej proszą o zgłoszenie, czy będzie jakiś wymóg dietetyczny. Jeżeli nie, to prosimy o to, że proszę zupy nie zaprawiać mąką, proszę mi dać czystą, proszę, żeby to mięso było czyste, bez tego sosu. Na dzisiaj jest duża otwartość w tym temacie.
Oczywiście nawet w zakrystii można poprosić o komunikanty bezglutenowe i takie ksiądz może załatwić do mszy świętej, ewentualnie przyjąć krew pańską jak najbardziej.
Ewentualnie można napić się wina. Tak.
Natomiast wróćmy do pacjenta, który właściwie się zastanawia, dlaczego tak mocno chudnie, dlaczego pojawiają się te biegunki.
I temu towarzyszą bardzo przykre, nieprzyjemne objawy. Jak w Polsce funkcjonuje świadomość tej choroby? Czy to jest sporadyczny przypadek tej choroby, czy te objawy po prostu już domowników, czy najbliższe osoby jakby oświecą, że to idzie w tym kierunku?
Trudno mi mówić o statystyce, bo akurat nie przygotowałem się w tym zakresie, żeby wiedzieć, jak dużo jest osób. Natomiast na pewno jest w ostatnim czasie,
Czyli na 100 osób na przykład dwie, czy na 100?
Jedna osoba. Mówi się dzisiaj, że mniej więcej jedna osoba na 100
tak, jedna
Na 100.
mniej więcej
osoba 100.
To dużo, to dużo.
może mieć, tak.
Natomiast jest też cała gama osób, które stosują dietę bezglutenową, czy ubogoglutenową, tak, które do glutenu jest mniej, z uwagi na różnego inne rodzaje zaburzenia trawienia, czasem zespół jelita drażliwego, osoby są, czasem jest to troszkę taka trochę przesadna moda na tą dietę bezglutenową, bo nie zawsze ona jest wskazana i w niektórych sytuacjach ona jest po prostu niekonieczna. Natomiast kiedy to rozpoznajemy? Oczywiście to nie jest tak, że rodzina od razu może się zorientować, że ktoś jest na przykład chory na tą chorobę trzewną, natomiast zwykle jest tak, że kiedy dziecko wzrasta i kiedy często ona się objawia już, pewne objawy są w wieku dziecięcym, kiedy wprowadzane są poszczególne produkty do diety dziecka i jeżeli takie dziecko zaczyna mieć przewlekłe biegunki, nie przybiera na wadze, ma niedokrwistość lub inne objawy ze strony przewodu pokarmowego, okazuje, jakby rodzice, szukając przyczyny jego złego samopoczucia, trafiają w końcu do poradni gastrologicznej czy poradni zaburzeń żywienia, gdzie są wykonywane czy testy właśnie z krwi, czy...
Że wykonujemy ten test. Czy równolegle można podawać preparaty ziołowe,
Tak.
nalewki, czy to nie przeszkadza w tej całej kuracji no, dość radykalnej?
Tak, bo dieta jest tą podstawą, natomiast ziołami możemy wspomagać, tak jak mówiłem już, leczenie objawów. Jeżeli mamy wzdęcia, możemy dawać zioła, które...
Czyli w ziołach gluten nie występuje.
W ziołach gluten nie występuje. Oczywiście, jeżeli biorąc pod uwagę zastrzeżenie, tak, bo gluten występuje w osłonkach zbóż.
Nawet jak to są pestki na przykład anyżu, czy kminku, czy innych. Mhm.
I tutaj oczywiście bywają też w naszych preparatach zboża stosowane, to znaczy na przykład jęczmień zielony, na przykład, ale to są jego liście, nie nasiona. I oczywiście wybieramy te zioła, które są potrzebne danemu pacjentowi, także to nie jest tak, że tutaj na hura wszystko, co mu apteka zaproponuje, to od razu pacjent może wziąć.
Wszystko używamy. Pani doktor, jeszcze jedno pytanko odnośnie takiej kondycji duchowo-psychicznej. To nie jest łatwa choroba. Po tych objawach i po tym całym przebiegu można się zorientować, że to jest bardzo ciężka też choroba, która ma wpływ na naszą stronę emocjonalną. W trzech zdaniach.
Oczywiście, że tak, no bo nigdy byśmy nie chcieli być inni, a jednak to nastręcza pewne sprawy takie, że no, są piękne przystawki na stole, piękne zakąski, jesteśmy w towarzystwie i ktoś mówi, no nie jesz, no zjedz, no gospodarz może się gorzej czuć, bo nie naszykował czegoś. Natomiast wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy nasza kultura, świadomość społeczeństwa jest na tyle już duża, że dieta bezglutenowa i celiakia Jest chorobą, którą należy uszanować i nie traktować tego człowieka w sposób inny, ale również sam człowiek nie powinien mieć pretensji do restauratorów, do innych osób, że nagle dla niego czegoś nie ma.
Że akceptujemy to, prawda?
Wydaje mi się, że w tym wszystkim powinniśmy się znaleźć gdzieś pośrodku, w swojej skromności, my jako chorzy, a z drugiej strony w zrozumieniu innych, że mamy taką przypadłość.
Ostatnie pytanie.
Natomiast
Czy pacjent potrzebuje szczególnej troski tutaj w tej chorobie i takiego zaopiekowania się, takiego zaakceptowania, czy tutaj nie jest to aż takie trudne?
To znaczy ja uważam, że potrzebuje wsparcia, zrozumienia i potraktowania tego w sposób normalny.
Towarzyszenia.
Uważam, że każdą chorobę, jeżeli zaakceptujemy, jeżeli się z nią pogodzimy, to absolutnie pozwala ona zupełnie swobodnie i normalnie żyć, czego Państwu naprawdę w tej chorobie życzę.
Mam wrażenie, że nie wyczerpaliśmy tematu, ale mimo wszystko bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy na dalszą część programu.
Szczęść Boże, witam w nowym odcinku programu Bliżej Natury. Dzisiaj będziemy mówić o chorobie celiakia. Jest ona związana ze zbożami, można tak w cudzysłowie powiedzieć. Panie doktorze, trzeba unikać glutenu w tej chorobie.
Tak, no jest to choroba, której jakby przyczyną jest pewne uczulenie, można tak uprościć, na gluten, to znaczy organizm źle reaguje na białko zawarte w osłonkach zbóż. I tutaj te rośliny, które my zawsze zachwalamy, że są takie dobre, akurat w tym przypadku te niektóre rośliny, które zawierają tego glutenu dużo, zwłaszcza pszenica, są dla naszego organizmu niebezpieczne, bo powodują różnego rodzaju zaburzenia w przewodzie pokarmowym, biegunki, wzdęcia, bóle brzucha, utrudniają wchłanianie. W ogóle objawy są bardzo szerokie, o których pewnie też mówimy w innych momentach programu, ale taką zawsze bardzo podstawową rzeczą w celiakii jest dieta. Czyli takie dobieranie produktów, które nie będą zawierały glutenu albo mają go bardzo mało. U osób z taką prawdziwą celiakią powinna być dieta 100% bezglutenowa. I to jest oczywiście bardzo często trudne do uzyskania. Natomiast w przypadku objawów, które są, możemy stosować również zioła, również różnego rodzaju substancje roślinne, które będą łagodzić objawy. I oczywiście dobieramy je pod kątem tego, jakie konkretnie objawy ma pacjent, prawda? Jeżeli mamy biegunki, szukamy tych ziół przeciwbiegunkowych, które mają garbniki, tak jak już wspominamy, kora wierzby, liść maliny, owoc borówki, krwawnik, kora wierzby, cała masa tych garbnikowych, ale też szukamy ziół, które będą łagodzić wzdęcia, rumianek, mięta, melisa, te zioła, które będą zmniejszać dolegliwości z przewodu pokarmowego. Druga rzecz, szukamy ziół, które wspomagają odporność, bo chory, który jest chory na celiakię, Z racji swojej ubogiej diety często nie dostarcza organizmowi tego wszystkiego, co potrzeba do życia. Oczywiście chorzy bardzo zaprawieni potrafią tą dietę sobie ułożyć i prowadzić tak, jak trzeba, ale często trzeba ją uzupełniać. I tutaj, jeżeli mówimy o diecie, tutaj najlepiej byłoby nam powiedzieć też o przyprawach, prawda? Bo bez tych przypraw ta dieta często wydaje się bardzo słaba, jałowa i taka mało smaczna. Także tutaj też w naszym ogrodzie botanicznym, gdzie jesteśmy, mamy sporo i na tym dziale roślin leczniczych, i na tym dziale, i w ogóle w innych też miejscach sporo ziół czy roślin, które stosujemy jako przyprawy, wzbogacające naszą dietę, wspomagające trawienie. Tutaj na pewno też szukamy w celiakii ziół powlekających, łagodzących stan zapalny, bo wiąże się ona, można powiedzieć, z pewnym stanem zapalnym dotyczącym kosmków dwunastnicy, kosmków jelita grubego, cienkiego, przepraszam.
Czyli mam rozumieć, że takie przyprawy, jak codziennie używamy w kuchni, kminek, bazylia, estragon, są bardzo pomocne w tej chorobie.
Tak, przede wszystkim nie są przeciwwskazane. One mogą wzbogacić tą dietę i ją uzupełnić.
Rozumiem.
Tutaj mijamy pokrzywę, która też jest bardzo fajnym źródłem i wzmacniającym krew, czyli jak mówimy przeciwanemicznym ziołem, oczyszczającym. Też w tych mieszankach, które my zalecamy, często ona się znajduje jako zioło jedno z uzupełniających. A tutaj też dochodzimy do całej masy roślin właśnie przyprawowych. Tu mamy bazylię, kilka gatunków bazylii. To jest bazylia pospolita, taka o czerwonych liściach. Tam dalej mamy bazylię, tutaj mamy bazylię taką, w takim zapachu trochę cytrynowym. Także tych przypraw jest bardzo wiele. Tutaj z kolei jest rozmaryn, tu dalej mamy melisę, jeszcze dalej miętę, czyli melisa, która ma działanie też uspokajające, wyciszające, które też w sytuacjach jakichś takich podrażnienia, w sytuacjach napięcia nerwowego jest bardzo wskazana. Podobnie mięta, działa wiatropędnie i uspokajająco, poprawia trawienie, ma fajny smak.
Wszystkie te surowce zawierają sporo olejków eterycznych.
Tak.
Są zapachowo bardzo, bardzo przyjemne. Myślę, że można też używać różnego rodzaju soków, które będą działać właśnie tak jak pan doktor wspominał, odżywczo, wzmacniać organizm. Soki z aceroli, z rokitnika
Tak, jak najbardziej tutaj szukamy jakichś różnych możliwości wzmacniania tej odporności, ale tak, żeby pacjent też mógł to stosować, zdążył to wszystko ogarnąć, prawda? Bo czasem jest tak, że jak bardzo jesteśmy nastawieni na leczenie, szukamy różnych preparatów, to czasem ciężko to wszystko zgrać w czasie jednego dnia, żeby wziąć, nie wiem, 5-10 preparatów różnych, prawda? Dlatego czasem my proponujemy mieszanki, proponujemy nalewki, proponujemy kompozycje ziół, które są złożone, ale też te soki owocowe jak najbardziej. Tutaj czy soki ze świeżych owoców, które są, jeżeli są tylko możliwe, tolerowane przez pacjenta, też warto je stosować, bo bogate źródło witamin, czy soki z buraka, czy soki z marchwi.
używać.
To wszystko, co mamy w naszych polskich, powiedzmy, lasach, ogrodach, sadach.
Panie doktorze, dziękuję za wspólną rozmowę i zapraszam Państwa na nowe odcinki programu Porady medyczne Bonifratrów.
Dziękuję.